Siemanko widzowie, tutaj MaciekGG i właśnie zagramy sobie w Super Mario Bros. Deluxe. Bierzemy sobie nowy świat. Jaką sobie postać tutaj wybieramy? Mario, nie? <coughs> Zwykłą postać. Na początku pewnie będzie tam jakiś filmik. No, siedzą sobie tutaj. Mario. No i nagle coś strzela. To ten Bowser. To Bowser ich tutaj tak atakuje razem z tymi kupalingami, czy jak oni tam ma. No znam się trochę na Mario, no. Dość się znam. Teraz Bowser wyciąga tą wielką mechaniczną łapę i wyrzuca nam tych Mario chyba. Co on chce z nimi zrobić? Ty, on ich wyrzuca, dobra. Kurczę. Podrzucił nimi. No, dobra. Tutaj zostali i lecą sobie. No, Bowser ich atakuje, ich królestwo. Więc będziemy musieli działać szybko, przechodzić światy do światów. Jeżeli chcemy odzyskać naszą księżniczkę. A więc co teraz oni zrobią? Uff. Ja nie mogę. Co oni chcą z nimi zrobić? No. Dobra. Oni się teraz rozdzielają i będą na różnych worldach, czyli światach. I ten mały sobie leci po prostu do nas, do naszego pierwszego świata. Nie? No. Tutaj wiezie tego Bum Buma. I tutaj zaczyna się nasza przygoda. Dobra. Czyli przechodzimy pierwszy świat. Rozumiem. Dobra. Zapewne będzie tak jak w każdym Mario, czyli jak... Kurczę, nie zdążyłem podskoczyć. Kurczę, zaraz on tu leci. Nie uda mi się, ale to nic. Tutaj mamy te kostki. No. Dostajemy punkty. Dobra, lecimy. Tutaj będziemy mieli jakiś punkcik. No, lecimy po tego grzybka i fajnie, jesteśmy już więksi. Dobra, tu jest przepaść. I łatwo się przeskakuje. A tutaj co będzie?
Dobra. Tutaj jest ten żółw. Kurczę. Haha, i teraz możemy latać. Dobra, lataliśmy sobie, no. Chodzimy teraz do rury. I co tutaj się wyprawia? A, bo dobra, nie zbieramy tego, idziemy dalej. Kurczę, co jest? Kurde. Dobra, wyszło. Kurde. Zagapiłem się, no. Dobra. No i fajnie. Lecimy. Kurde. No nie zauważyłem, że tam jest ziemia. Dobra, teraz zaskoczyłem. Lecimy tutaj pozbierać monety. Dobra, tu już jesteśmy. Dobra, tu jest ta flaga. Jedziemy. Musimy przelecieć. Ho! Jesteśmy. O, tu też sobie polecimy. Dobra, jesteśmy i skok. Dobra, aż tutaj doskoczyliśmy. O, o! No nie. Dobra, widzowie, niedługo będzie koniec, bo wiecie, zawsze jak są takie schodki, to jest koniec. Dobra, jesteśmy. Nieważne, że na tyle. Ważne, że przeszliśmy. No właśnie. I idziemy. Dobra. Halo? Dobra. No. I zaczynamy level. Dobra. Co się dzieje? Ty, kwiatek strzelający, dobra. Dobra, wejdźmy do tej rury. Co się tutaj będzie działo? Musimy ich odstrzelić tutaj. Tym ogniem. No. No i pyk, pyk, pyk. No. Dobra, teraz tego będzie trzeba pokonać. No, halo. Może stoimy za blisko? No. Kurczę. No, już wystawił ten swój dziki łeb i idziemy. No i dobra, tutaj coś takiego. Nie mogę spaść. Dobra. Teraz przechodzimy na to. Dobra, następnie do pokonania. Kurczę, nie licząc tej. Musimy tu doskoczyć. Uwaga, hop. Dobra, teraz tu. Dobra.
Co tu się dzieje? Jeszcze przeżyli. Ja cię kręcę. Ile nam to ten drugi world zajmuje? No nie no. Muszę szybko się przez nich przebić. Dobra, teraz skaczemy. Dobra, będzie pierwsza flaga! Juhu. Tutaj są, ale ja niestety nie mam stroju. Będę musiał po prostu przeskoczyć. Dobra, tu jest kwiatek. Znowu mam moc strzelania. O, o, musimy zdążyć. Dobra, uda nam się. Widzicie? Wystarczy tylko podskoczyć. I już się przeniesiemy. Dobra. Dobra, jesteśmy tu, skąd zaczęliśmy. I znowu schodki. Dobra, szkoda, że tak nisko, ale okej. Darujmy sobie to poprawianko. Lecimy z koksem. No. Dobra, co tu się dzieje? Już wywiesili flagi Bowsera. No, musimy się troszeczkę streszczać. Bo czeka na nas kolejny level w zamku Bum Buma. Hopa. Dobra. Okej. Dobra. No. Dobra, byśmy musieli sobie na to podskoczyć. Uuu, teraz to mrożący kwiatek. I teraz będziemy mogli strzelać lodem. Ła. Nie możemy spaść. Dobra, doskoczyliśmy. I nagle tu jestem. Dobra, następna zębatka. Dobra, będziemy musieli się podtrzymać jakby. Idziemy. Czekajcie, nie, skaczemy, pomyliły mi się te przyciski. Chodźmy sobie tu, mamy pierwszą flagę. Dobra, podskok pod... Kurczę, nie doskoczyłam. Dobra, da się. I podskok. Fajnie. A teraz przecisnąć się przez następną zębatkę. Dobra, i teraz w końcu wejście. No i co dalej? O, dobra, on. O kurczę. No. Kurczę, o nie! Kurde. Ha, teraz nie wygrasz i możesz się wkurzać.
Kurczę. Zmiotę się stąd. O nie. No kurde! Ha, teraz wygram. Haha, papa. Pa. Widzicie, widzowie, tak się wygrywa rundy. Dobra. Papa, bum bumie. Dobra. Zapisujemy, aby nam nie było, że coś się nie stało. Czekajcie. Zauważyłem to. No. Dobra. Lecimy. I gramy dalej. Póki aż się da. Yoshi Hill. U, Yoshi będzie. Dobra, co wylosuje się? Ty, co to za Yoshi? Ty. Teraz można nim jeździć. O Jezu, ale fajnie. Nie musimy zbierać jabłuszek. A, one same się nam zbiorą. Kurczę, nie. Ty, Yoshi, to bez problemu pokonuje, ty. Dobra, będziemy mieli flagę. Co dalej? O nie, bój się. On jest wrażliwy na te. Kurde. Ale nic się nie stało. O, tu jest rosiczka, co strzela ogień, no kurczę. No nie. Dobra, jesteśmy. Nie poddajemy się. Kurde, co tu? Jej, meta, w końcu. Jesteśmy. Jesteśmy, juchu. Nieważne, że nie wszystko się udało. Ważne, że zakończyła się runda i że wygraliśmy. Dobra, teraz mamy do wyboru. Gdzie idziemy? Ja bym wolał tu na przykład. Dobra, zagośćmy się wygodniej i zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Kurczę. Ta wielka pirania tu jest. No. Dobra, co tu jest? Dobra, wyskoczył mi ogienek. Fajnie. Spierniczaj. Pamiętam, jak go mieliśmy. Trzeba się z nimi troszeczkę tutaj pobić. O, tak jak widzicie. No i tutaj co będzie w bloczku? Też ogienek, więc nie trzeba brać, tylko do roboty się Ale prosty jest do pokonania, ja nie mogę, łatwizna. I tak możemy przechodzić levele, nie? Normalnie. Widzicie? To najłatwiejszy level, jaki przeszłem. Super Mario Bros. No. No właśnie. Dobra, będzie już flaga. Okej, przetrwaliśmy. No. Dobra, co tu będzie? Dobra, są tu jakieś płotki. To są kwiatki. I meta, teraz będzie walka. Dobra. Lecimy do mety. I co teraz? Ty, teraz będzie walka na zamku. Dobra, no to wchodzimy i walczymy. Dobra, już jesteśmy i tutaj shop był. Shopem do latania. Dobra, teraz coś do przejścia. Jest, przeszliśmy, łatwizna, takie łatwe i już flaga, jak widzicie. Dobra, między nami tutaj podskakują, ale nikt się nimi nie przejmują. Widzicie, jak to można przejść? Widzicie żołądź? I patrzcie, to z łatwością przeskoczymy. A nie mówiłem, teraz trzeba to przeskoczyć jeszcze łatwiej. Dobra, jest lepiej niż zakładałem. Znowu coś łatwego do przejścia. Dobra, już jestem. I już koniec, już walka będzie teraz. Ty. To jest lepsze, niż mi się wydawało. Normalnie, widzowie, lajkujcie. I teraz będzie walka z Lemim. Tu jest Lemi, on się nazywa. Kurczę, tam jest ten zamek Peach, do której musimy się dostać. No, który jest przejęty na razie. Ogólnie jest przejęty przez Bowsera. Powinniśmy przejąć statek Lemiego. I on tu jest. I będzie w nas rzucać bombami pewnie. Pokonam go. Już się chowa pod skorupę. Będzie trzeba skakać. No zawsze tak jest. Spokojnie, to nic mi nie... Widzicie? O kurczę. Ale to nie znaczy, że pójdzie mi gorzej. Ty, teraz duże, trzeba uważać. Dobra, to mi nic nie robi. Kurczę, nie. Nie. Lecisz! I co, widzowie, wygraliśmy. Łatwo się walczyło. Nie trzeba się przejmować. Wygraliśmy, ograliśmy go, yes! I teraz przejdziemy do następnego świata. Ale w następnym odcinku nagramy odcinek z drugiego świata i leć tam, właśnie.
Uuu, karabanem ktoś strzela. No. Drugi świat będzie w następnym odcinku. To pa, widzowie, zasejwujmy jeszcze, żeby nikt nam się tu nie włamał. No to papa, widzowie!